Julia Przeździęk, TVreklama, ze mną Michał Cichy, MMA.pl. Witam.
<laughs> Witam.
Nie tylko MMA.pl, ponieważ to jest jeszcze zawodnik dwóch potężnych federacji. I wracając do twojej walki na ostatniej gali High League z szalonym reporterem. Jestem ciekawa po czasie, jak ty na tą walkę teraz patrzysz, z perspektywy tego czasu, który już zdążył minąć, czyli w sumie już ponad miesiąc.
Słuchaj, pierwszy raz oglądałem tą walkę na pępkowym mojej córki i musiałem, wiesz, dlatego, że musiałem wypić alkohol, a pierwszy raz piłem alkohol po walce, to było tak 3 tygodnie, 4 tygodnie po walce. Dramat, no jednym słowem dramat, wiesz, no. Nie mówię tego, żeby to kogoś przekonywać do tego, po prostu jestem w cholerę lepszy, ale wiesz, głowa nie zagrała mi totalnie i tyle, no on był lepszy tego dnia, ale no, w normalnych warunkach to go robię spokojnie.
Tylko psycholog sportowy i będzie w porządku, czy zauważyłeś, że warto by było coś jeszcze zmienić i dodać?
Znaczy wiesz, no ogólnie te przygotowania to były o kant rozbić, bo miałem tą rękę złamaną i robiliśmy tak naprawdę z trenerem tarczę na jedną łapę i na nogi przez 2 miesiące. Ale wiesz, no biliśmy się w stójce, wiesz, jak on by mnie, tak trener też powiedział, jak on by mnie obalił i poddał, nie miałby do mnie żadnego problemu, bo nie robiliśmy w ogóle parteru ani zapasów. Ale mnie w stójce zbił, nie? Więc wiesz, poza tym, wiesz, oglądałem tą walkę i szczerze mówiąc, ja po walce byłem strasznie załamany, myślałem, że on mnie zbił jakoś mocno, a jak ja ją obejrzałem, no to pierwsza runda to nawet mogłaby pójść na moje konto, bo on tam w sumie tylko mnie kopał. Drugą to spieprzyłem totalnie, a trzecią to już szkoda gadać, ale wiesz, no jak mi ktoś pisze, że mnie zlał, to jest przegięcie pały dla mnie, wiesz, takie komentarze.
Widzę, że trochę serio odżyłeś, bo jak rozmawialiśmy od razu po pojedynku, to jednak widziałam to załamanie w twoich oczach, tą niechęć, ale widzę, że powrócisz chyba.
Wiesz, no na pewno bym chciał zmazać plamę, a wiesz, zaraz po walce wiadomo, że byłem załamany, że się tak samo pokazałem, bo to jest tak, wchodzę do walki, wszystko było git. Przy walce z ciosem było tak, że ja wychodziłem do walki i mnie już wtedy odcięło, a teraz wyszedłem do walki, wszedłem do klatki, trener do mnie mówi, patrz na niego, on nie przyszedł się tu bić, on tu przyszedł się zabawić, bo wiesz, on wychodził tak, wiesz, zabawowo do tej walki. I to jest ostatnie, co pamiętam. Następne pamiętam tylko, że sędzia mówi, gotowi? Gotowi? I ja sobie pomyślałem wtedy, to już? I następne, co pamiętam, to jest po walce już.
Więc wiesz, jakaś blokada psychiczna, nie wiem, tak jak niektórzy teraz, wiesz, na przykład rozmawiałem z zawodnikiem kickboxingu, moim dobrym kolegą i wiesz, pierwszy raz się widzieliśmy od czasu mojej walki i on mi mówi, że stary, bo wy wychodzicie w tych freak fightach na wyższy poziom od razu. My się bijemy amatorsko, czyli chodzi mi o zawodowców, bijemy się amatorsko, później się bijemy na większych arenach, w końcu na jakichś dużych arenach, a ty od razu wychodzisz do 5 tysięcy, do 11 tysięcy ludzi i po prostu możecie ściąć, nie? Wiesz, na pewno ma trochę w tej racji. Wiadomo, że wiesz, to jest inny kaliber, bo my się bijemy w śmiesznych walkach tak naprawdę, a oni w poważnym MMA, czy w kickboxingu, czy w ogóle, ale no trzeba popracować nad tym, bo jednak mimo wszystko głowa tutaj nie pracowała tak jak trzeba.
Wspomniałeś, że twój trener Szyszka wspomniał o tym, że Szalony wszedł się tutaj zabawić. Czy ty śledzisz jego content, który aktualnie tworzy na swoim kanale na YouTubie?
Nie i dlatego, nie dlatego, że wiesz, gardzę jakimś jego contentem czy cokolwiek, tylko po prostu mam awersję <laughs> do niego, wiesz, ja nie mam do niego jakiegoś większego problemu. To samo, co mu zarzucałem przed walką, mogę mu zarzucić teraz, ale po prostu nie chciało mi się go oglądać, jego twarzy.
Trener Szyszka dzisiaj miał naprawdę ze sobą rzeszę swoich najwierniejszych fanów, czyli swoich zawodników. Oprócz zawodników była też tak naprawdę połowa hali jako jego kibice. I jak ty na to spoglądasz z perspektywy zawodnika, który ma szansę widzieć swojego trenera wychodzącego po 9 latach do walki i oddający tak bardzo się w tym wszystkim i pokazujący, że potrafi?
Słyszysz trochę mój głos na trenera walce, już nie wytrzymałem.
Tu jeszcze słyszę, ale na przykład Luki albo Piotrka nie słyszałam. Tak mieli zdarte głosy i pokazywali, że mają mokre te koszulki, że byłam w szoku, że naprawdę można tak mocno przeżywać walkę swojego trenera.
Wiesz co, słuchaj, z trenerem Szyszką to jest taki syndrom sztokholmski, że ty się zakochujesz w swoim oprawcy. I wiesz, jak ja widziałem już nawet z takich początkowych przygotowaniach, jaki on był szczęśliwy, że on się będzie bił, że wiesz, te sparingi robił, on wielkim okiem, a on chodzi uśmiechnięty od ucha do ucha, kocham to, wiesz. My się cieszyliśmy z tego, jaki on jest szczęśliwy, z tego, że ma walkę. I też miło nam, że mogliśmy my stracić trochę zdrowia na jego walce, na tyle, co on tracił u nas, bo on u mnie to naprawdę już te 9 minut i w tej, i w tamtej walce, w której go w ogóle go nie słuchałem, to on tam naprawdę trochę zdrowia stracił na moich walkach, więc przynajmniej mogłem w jakiś sposób się odwdzięczyć. Piękne miało powitanie, wiesz, pół hali, tak jak mówisz, za trenerem, drugie pół w sumie na pewno nie za rywalem, ale neutralnych i Pięknie, wiesz, no trochę się śmiałem do niego po walce, mówię, gdzie ręce były, co tak nisko ręce trzymałeś, ale to już bardziej dla żartu, bo ja wiem, że jego znokautować jest bardzo ciężko, bardzo dobrze balansuje głową, cały czas ma nisko brodę i na to zawsze zwraca uwagę, dlatego zawodnicy od trenera nie są nokautowani zbyt często.
Czy dzisiaj miałeś okazję poprowadzić też studio? Jakie to uczucie wrócić po czasie do czegoś innego niż bycia właśnie zawodnikiem?
A to wiesz, no dość często mam okazję dziennikarsko pracować.
Ale ta przerwa jednak była w przygotowaniach.
No była trochę przerwa, ale to jak ryba w wodzie, wiesz, to jest jak jazda na rowerze, jak już raz wsiądziesz, to już jeździsz. Dzisiaj to w ogóle czułem mega luz, bo mogłem sobie w tym studiu robić co chcę, czy mogłem dobierać gości sam i tak dalej, więc było świetnie. Nie wiem, wiesz, nie miałem jakiejś rdzy studyjnej, tylko było wszystko w porządku.
Michał, w takim razie czy w czerwcu oficjalnie możesz potwierdzić konferencję pierwszą bądź już galę Prime'u?
W czerwcu pierwszą konferencję. Nie wiem, kiedy będzie konferencja, ale gala na pewno będzie niedługo. Myślę, że przed wakacjami. Termin będzie niedługo ogłoszony, mi się wydaje, ale wiesz, no nie mogę nic za bardzo powiedzieć. Karta się fajna nawet wykrystalizowała. Nawet ja mogłem tam walczyć, ale odmówiłem, bo chcę, wiesz, bo słuchaj, to jest też zabawne, bo patrz, tu ten gość z Prime'u stoi <laughs> i nasłuchuje.
A dlaczego odmówiłeś?
Nie, bo uznałem, wiesz, że muszę sobie trochę potrenować nie w przygotowaniach, bo ja teraz za każdym razem jak trenowałem do ciosa przygotowania, później złamana ręka, przerwa przez 2-3 miesiące i znowu przygotowania, znowu złamałem rękę w przygotowaniach i tak naprawdę nie trenowałem jeszcze tak na spokojnie, tylko ciągle, wiesz, w przygotowaniach.
Dlaczego odmówiłeś?
Chciałbym sobie teraz porobić trochę.
A jeżeli chodzi o karty walk, czy to prawda, że zawodnicy będą brani z tych poprzednich wszystkich edycji ze względu na sytuacje, które miały miejsce w ostatnim czasie?
Nie, są nowi zawodnicy. Nie jest tak, wiesz, no wiadomo, że po takich sytuacjach jak były z Pauliną i tak dalej, no to mniej jest chętnych niż było wcześniej, ale i tak dalej są chętni, którzy chcą walczyć na Prime. To nie są też jakieś słabe nazwiska, będą zaskoczenia na pewno.
A z Zusy sprawa się wyjaśniła, czy nie wiesz?
A nie, w ZUS-ie to nawet w ogóle nie śledziłem tego, wiesz. Wiesz, jeśli z kwestii kontraktowo pieniędzy, to w ogóle nie do mnie, nie? Bo wiesz, tam Rogoziński kiedyś zażartował, że jestem udziałowcem Prime'u, ale to dla beki, a niektórzy to do tej pory wierzą, że to prawda.
Jeszcze nie, ale myślę, że w niedalekiej przyszłości być może.
Nie, wątpię, to nie biznes dla mnie.
A jak już będziesz walczył w tym roku, to jestem ciekawa, czy to będzie federacja High League czy Prime.
Ja jestem otwarty, mogę się bić i tutaj, i tutaj. Jeszcze tam mam zapisy kontraktowe z Prime'em, ale już zaraz jestem wolny tak naprawdę, więc mogę się bić i tu, i tu. Bardzo dobrze mi się walczyło i na Prime, i na High League'u. Na High League'u był, naprawdę, wiesz, wyjść do tych 11 tysięcy kibiców w Spodku to jest niesamowite. I dlatego, wiesz, jak mnie ktoś pyta, czy żałuję, że do tej walki wyszedłem w życiu. W życiu.
Czyli to nie jest tak, że odmówiłeś teraz walki na Prime, bo się boisz, że ci nie zapłacą?
<laughs> Nie, ja mam wszystko uregulowane. Znaczy, odmówiłem. Słuchaj, był pomysł, żebym się bił z Jasiem Kapelą. I Jaś wiedząc, że mam 85 kilo, wymyślił chyba, że mam 68 zrobić, coś, no jakiś, wiesz, z kosmosu 17 kilo chyba do zrobienia, czy ileś. Ja mówię, że w życiu, nie? Mówię, że
Jasiu jakby wszedł na masę, to wiesz.
jak mam 8,5, to mówię, mogę zrobić 7,7. No to wiesz, i tak jest 8 kilo zejść. Albo no nie wiem, max 7,5, ale to już nawet nie wiem, czym dał radę. Bo wiesz, oprócz tego, no, dość masywny jestem, wiesz, zawsze miałem wyższą wagę, nie? Tak naturalnie i on jest obsrańcem, no. No bo wiesz, słuchaj, to są freak fighty mimo wszystko. Ja z Szalonym to nie gadałem, róbmy ten 8-4 i tak dalej. Spytałem się go, ile na co dzień waży, powiedział 87, ja ważyłem 82, 5 kilo różnicy. Mówię, okej, dobra, to w 8-7 się bijemy, żebyś nie zbijał, ja ten. A on jak usłyszał, że ma się ze mną bić, to wiesz, cały czas gadał, jaki jestem słaby i tak dalej, i nagle chce, żebym zbijał prawie 20 kilo. No jest leszczem i tyle.
A jeżeli chodzi o same walki, dzisiaj tutaj widziałam też Antka Królikowskiego, który był już twarzą jednej z gali Royal Division. Pewnie znasz, kojarzysz. I teraz jest ponownie tutaj, już nie jako twarz, ale został też zaproszony. Był w trailerze. Co ty sądzisz o Antku?
<laughs> Słuchaj, no nie darzę go, wiesz, nie znam gościa, to zacznijmy od tego. Nie znam go prywatnie, ale z przestrzeni medialnej jak widziałem, że zostawił żonę w trakcie ciąży samą i od niej odszedł, to jest żenujące, nie? Wiesz, nie wiem, co tam między nimi się zadziało, ale no ciężko się nazwać mężczyzną, jak coś takiego robisz. Ja wiesz, jestem ojcem trójki dzieci, w życiu bym nie wpadł na to, żeby zostawić żonę z dziećmi albo z żoną. Czemu?
Jak fajnie się uśmiechnąłeś, jak powiedziałeś ojcem trójki dzieci. Szczególnie, że teraz właśnie urodziło się tobie kolejne dziecko.
No zwłaszcza, wiesz, zwłaszcza to, że mając dwójkę dzieci, żonę w ciąży, wiem, jak jest ciężko i nigdy bym nie wpadł na to, że mogę ich zostawić w jakikolwiek sposób, nawet nie wiem, na 3 dni. A gość zostawił swoją kobietę w ciąży, jeszcze w zagrożonej. To jest dla mnie, wiesz, niepojęte.
A szczególnie, że nawet z ciekawostki ci powiem, że Asia Opozda jest z mojego miasta, kolegowałem się swego czasu z jej siostrą, więc wiesz, szczególnie darzę ją sympatią, więc jak usłyszałem o tej całej sytuacji, bo tam Royal Division to wiesz, no umówmy się, to jakiś kretyn wymyślił tych dwóch sobowtórów i Antek po prostu tam twarzował i palił Frana, to ja bym już mu tak nie cisnął, choć on to bronił później, że to nie jest głupie, ale później poszedł po rozum do głowy, ale to, co później odpieprzył w swojej rodzinie, to już jest karygodne. Dla mnie nie ma usprawiedliwienia na to żadnego.
Czyli walka ojców Antek Królikowski versus Michał Cichy jak najbardziej może się kiedyś odbyć.
Ojców, jak ojcem, wiesz, w sumie można ojcem zostać, ale tatą może być tylko ktoś, kto zasłuży, wiesz. Dla mnie to nie była żadna walka ojców. Nie, nie chciałbym się z nim bić, bo ja uważam, że po takich akcjach to powinno się zniknąć z przestrzeni publicznej. A jeśli, bo on mówi tam, czy widziałem parę razy jakieś jego wypowiedzi i powiedział, że to nie jest wcale tak, jak ludzie myślą i tak dalej, to niech opowie, jak było. Po co, wiesz, wrzuca jakieś głupie zdjęcia jeszcze obciążające swoją kobietę. To dziecko kiedyś dorośnie, to będzie oglądać, to z internetu nic nie zginie. Więc nie no, brak mi słów, nawet mi się nie chce, bo wiesz, aż się denerwuję, jak o tym pomyślę.
Z internetu nic nie zginie. Pamiętam słowa Kasjusza, który powiedział, że zostaje w Prime, że jak będzie się bił, to tylko w Prime. Czy według ciebie jest jakakolwiek szansa na to, żebyśmy zobaczyli Kasjusza kiedykolwiek na innej federacji niż Prime, na przykład High League? Ponieważ gdzieś już widziałam plotki na ten temat, obiło mi się o uszy kilka razy, więc czy według ciebie jest to prawdopodobne?
Słuchaj, kiedyś bym ci powiedział, że nie, ale po tym jak na Fejmie walczył Paweł Jóźwiak, którego nienawidzą w Fejmie, a on mimo to walczył, później Paweł Jóźwiak walczył w High League'u, więc nic już mnie nie zdziwi. Ja nie gadałem z Kasjuszem, czy on chce się bić w High League'u, czy nie, ale ja powiem ci tak, brakuje mi tego Kasja zadymiarza, wiesz, no wiadomo, ja się z nim koleguję jako włodarz, wiadomo, jest spoko gościem, ale na Royal, czy dobrze mówię, na tej konferencji przed Star, Royal z Division, no, na Star pokazał tego starego zadymiarza, jak on tam z całym stołem jechał. No to się pięknie oglądało, ja już miałem w dupie te karty, co mieli grać. Ja chciałem tylko, wiesz, pay-per-view oglądać to, co tam odpieprzał, więc ja bym chciał, żeby wrócił. Czy pewnie zapytasz, czy z Denisem? Nie wiem, Kasjo teraz mówił, że z Denisem nie zawalczy po tej jego walce z Tyburskim. Bo w sumie, wiesz, bili się w boksie, Tyburski wygrał, więc nic dziwnego. Ale no ja bym to zobaczył dla samej konferencji, dla, wiesz, face to face'ów, rundek, to by było mistrzowskie, nie?
W takim razie, Michale, dziękuję tobie bardzo za rozmowę. Jesteśmy już obydwoje w sumie zmęczeni. Także co, spokojnej niedzieli.